Witajcie, w dzisiejszym odcinku poinformuję Was o nowościach w GTA Online. Na samym starcie zacznijmy sobie od premii. Teraz na dostawę amunicji do Ammu-Nation, o tą ciężarówkę dokładnie chodzi, w bunkrze. Teraz Rockstar za to daje dwa razy więcej kasy i RP. Następna premia dwa razy kasa i RP na nowe wyścigi z transformacją. Rockstar ich nie nazwał transformacja, a nazwali po prostu nieznane, nieznane. Nie wiem, czemu zrobili taki dziwny krok, ale fajnie, że jest na to premia. Następna premia, pierwsza taka w historii wręcz bym powiedział, a mianowicie chodzi o 4 razy RP na misję od Geralda, a jeśli chodzi o kasę, płacą one 2 razy więcej kasy. Jest to pierwszy w historii, mi się wydaje, taki zabieg Rockstara, a przynajmniej nie pamiętam, by Rockstar kiedykolwiek wcześniej dał 4 razy RP na jakieś misje. Następna premia jest na badania, teraz robią się one 3 razy szybciej. I ostatnia premia 2 razy kasa i RP na sprzedawanie towaru z bunkra. Więc można powiedzieć, że ten tydzień jest dobry, bo mamy premię na biznes, mamy premię na wyścigi, mamy premię na misję. Jeśli chodzi o premiowany tryb adwersarza, to Rockstar nie dał żadnego w tym tygodniu. Jest to wręcz do nich niepodobne, bym powiedział, bo zawsze jakiś adwersarz jest na premii. Teraz przejdźmy sobie do zniżek. Jak jest premia na bunkier, oczywiście jest na niego zniżka. Wynosi ona 30%, jakby co, renowacje również są tańsze o 30% i o tyle samo są tańsze ulepszenia jego. W Legendary Cometa S2 mamy tańszego o 30%. Również w Legendary Cheetaha mamy tańszego o 30%. W Warstocku sprzęt balistyczny mamy tańszy o 50%. A jeśli chodzi o tampę bojową i naczepę przeciwlotniczą, są one tańsze o 40%. A jeśli chodzi o zniżki w Southernie, to mamy Greenwooda tańszego o 30%. Następna zniżka jest w wanie z bronią 50% na karabin szturmowy. Nie będę Wam pokazywał, gdzie jest van z bronią, z tego względu, że codziennie on jest w innym miejscu. Jakby co, nie wyświetla mi się jedna zniżka przez wcześną godzinę nagrywania tego filmu. Jest to na BF Dune. Jest on teraz tańszy o 40%. I ostatnia zniżka w tym tygodniu, 40% jest na autko o nazwie Pegassi Torero. Można je jakby co kupić na zniżce u Simona. Jeśli chodzi o darmowe autko w tym tygodniu, jest to BF Club. A co trzeba zrobić, żeby go zgarnąć darmo, już Wam mówię. Mianowicie musicie zająć co najmniej czwarte miejsce przez 3 dni z rzędu na wyścigach z klubu samochodowego. I teraz na sam koniec przejdźmy sobie do autek ze złomowiska. Mamy do ukradnięcia Bringhama, Everona i Tigona. Niestety nie wiem, jakie są misje przy kradzieży, bo tego po prostu wyciek, który jest zawsze w środę około 21:30, nie było tego napisane.
Jedynie pisało, że Tigon to jest top tier, że Everon to jest medium tier, a Brigham to jest low tier. Obstawiam, że tu chodzi o wartość tych po prostu aut. No i to było już wszystko, co miałem wam do przekazania w tym szybkim newsie. Trzymajcie się, do następnego filmu, pa pa.